Siemanko wszystkim, witam was w kolejnym filmie. Mamy dzisiaj czwartek, jest 16 grudnia, godzina kilka minut przed 8. Aktualnie idę sobie brzegiem Morskiego Oka. Co prawda kilka osób przede mną poszło przez środek jeziora, ale ja osobiście nie mam jakoś przekonania, żeby lód był na razie tyle gruby, żeby można było bezpiecznie po nim chodzić. Także wybrałem ten, jak dla mnie, bezpieczniejszy wariant. Jeśli chodzi o aktualne warunki, to mamy dzisiaj około 2 stopni na minusie. Na razie nie ma wiatru. Jak widać, chmury dzisiaj siedzą dość nisko. Tu mamy aktualnie lawinową jedynkę. <clears throat> Pokrywa jest ogólnie dobrze związana. Nie było w ostatnich dniach jakichś większych opadów. Także zdecydowałem się, że wybiorę się dzisiaj na Rysy. Dobra, taka mała aktualizacja. Jest kilka minut po 9. Zrobiłem sobie chwilę przerwy. Idę właśnie przez środek Czarnego Stawu pod Rysami. Po mojej prawej Kazalnica. Słychać, że ktoś tam dzisiaj się wspina. Jest chyba jakieś kilka osób. A na razie na szlaku na Rysy spotkałem tylko dwie osoby. Kolejna aktualizacja. Zacząłem już podejście. Jestem za Czarnym Stawem. Jak widać, oznaczenia szlaku są jeszcze widoczne, także śniegu na dole jest stosunkowo mało. Tutaj piękne lodospady się utworzyły. Tam kolejne dwie osoby podchodzą pod ścianę. Pewnie będą się wspinać. No, a w oddali widzę, że zaczyna wychodzić powoli jakieś słońce. Może jest szansa, że troszkę się ta pogoda poprawi i będzie jakiś fajny widok z góry. A nic, zobaczymy. Dobra, kolejna aktualizacja. Napieram powolutku do przodu. Za mną bardzo charakterystyczne miejsce, w którym praktycznie każdy robi sobie zawsze zdjęcie.
A gdzieś tutaj jest już widoczna rysa, którą będę za jakąś godzinkę pewnie szedł do góry na wierzchołek. Wiadomo, że film nigdy tego nie odda, ale naprawdę stromizna tutaj w okolicach Buli jest naprawdę spora i nieźle daje popalić na podejściu. Tutaj jest główny wierzchołek Niżnich Rysów, na które pewnie wybiorę się może na początku przyszłego roku. A tutaj za chwilę dojdę do początku rysy. Jestem na przełączce pod rysami. Pogoda niestety diametralnie się zmieniła. Jak widać, zaczął sypać śnieg. Także wybieram się szybko na szczyt. Kilka minut i zaczynam powolne zejście na dół.
Słuchajcie, niesamowite. Myślałem, że nic już dzisiaj nie będzie widać ze szczytu, ale dosłownie przed momentem chmury się rozeszły i coś nam się tam troszkę ukazało. Tam słowacki wierzchołek. I tak jak rok temu, jestem sam na szczycie.
Zrobiłem sobie przerwę na takiej półce skalnej w rysie. Jakieś 100 metrów od przełączki. Odpocznę sobie chwilę i zaczynam schodzenie dalej. Całkiem nieźle się wypogodziło. Naprawdę nie spodziewałem się, że coś jeszcze dzisiaj będzie widać. A tu jednak.
Tutaj widać super Mięguszowiecki Szczyt Wielki. Tutaj mamy Mięgusza Pośredniego, tutaj mamy Mięgusza Czarnego. Tutaj jest Kazalnica Mięguszowiecka. A tam co? Bardzo fajnie widać Szpiglas, Miedziane. No i tam z tyłu całkiem Orla Perć, Świnica, Zawrat. Nawet widać bardzo dobrze obryw skalny na Niebieskiej Turni. No i cóż, na zejściu jeszcze taki piękny widok mi się trafił. Przepiękny widok.